Pan Franciszek, zamknięty w swoim zaniedbanym mieszkanku, przesiadywał teraz całymi dniami przy oknie. Ilekroć przez podwórze przechodziła rudowłosa kobieta, czym prędzej się krył za zakurzoną firanką. Ale nie spuszczał z niej oczu, dopóki nie zniknęła w bramie lub za drzwiami klatki schodowej. Podobnie zachowywał się, gdy na podwórze wychodziła Ania. Patrzył uważnie na tę pomniejszoną kopię swojej mamy i zachodził w głowę, jak to jest, że obydwie są tak podobne do siebie i są podobne do kogoś, kogo znał w przeszłości. Owszem, najprościej byłoby podejść i zapytać o parę spraw, jednak tego akurat pan Franciszek się obawiał. A nuż znowu go zaczarują i będzie się zachowywał głupio, szczerząc zęby i dajmy na to otwierając przed nimi drzwi. O nie, od takich kobiet lepiej się trzymać z daleka, nawet jeżeli są jeszcze małymi, chudymi dziewczynkami. Gdyby Patty mogła usłyszeć teraz myśli pana Franciszka, na pewno bardzo by to poprawiło jej humor. Ach, niestety nie było to możliwe. Zresztą nawet nie podejrzewała pana Franciszka o jakiekolwiek refleksje. Poza tym Patty miała swoje własne problemy. Po pierwsze, już niedługo kończyły się ferie. Po drugie, ich tata był jakoś smutny. Zbliżała się 9. rocznica śmierci mamy i to pewnie dlatego. Na dodatek pani Halinka, rozczulając się jak zwykle nad tatą, była skłonna za jego zły nastrój winić tylko i wyłącznie Patty i Tomka. Całymi dniami zrzędziła do tego stopnia, że zupełnie nie chciało im się siedzieć w domu. A po trzecie i najważniejsze, odkąd przyjechała ta ruda, Wojtek zupełnie nie zwracał na Patty uwagi. Albo siedział na parapecie z książką na kolanach i udając, że czyta, patrzył w jej okno, albo krążył bez celu po podwórzu. Patty była pewna, że Wojtek zakochał się w tej rudowłosej dziewczynie i że łazi po podwórku tylko po to, by ją spotkać.
I gdy wyjdzie wreszcie z domu. Co za wstrętna zołza! Patty czuła, że bardzo, ale to bardzo nie lubi Ani. Ania, co za głupie imię! Prychała za każdym razem, gdy przypominała sobie o rywalce. Ania Bania. A potem, próbując wyładować jakoś agresję, mówiła Jackowi, że jest gruby, głupi i słucha bezsensownej muzyki. Nie lubiła hip-hopu, nie lubiła rapu, nie lubiła niczego, co lubił Jacek i już. Wojtek nawet nie zdawał sobie sprawy, jakie emocje wywołuje każde jego pojawienie się w oknie lub na podwórzu. Owszem, czasami dostrzegał siostrę Tomka. Raz czy dwa o czymś tam nawet z nią rozmawiał, ale nie pamiętał już o czym i kiedy. Miał ważniejsze sprawy na głowie. Jakie? Na przykład problemy z internetową stroną Wojtka. Wirus zniszczył mu ostatnio połowę danych i trzeba było wszystko naprawiać. Zmarnował 4 dni ferii, a myślał, że uda mu się przeczytać w tym tygodniu ostatnie 2 tomy o Harrym Potterze. Wojtek westchnął. Wiedział już, że nic z tego nie wyjdzie. No, ale może nie ma się czym przejmować. Przynajmniej dłużej będzie śledził przygody Harry'ego. Było coś jeszcze. Nawet jeżeli znajdował trochę wolnego czasu, nie mógł się skupić na czytaniu. Niby robił dokładnie to samo, co dawniej. Kładł sobie miękki kocyk na parapecie, sprawdzał, czy okno jest aby na pewno zamknięte, rozsiadał się wygodnie, podciągając wysoko kolana, otwierał książkę, lecz potem, zamiast skoncentrować się na kolejnych rozdziałach, patrzył za szybę. W oknach mieszkania tych nowych lokatorów z naprzeciwka. Poprzez kolorowe zasłony niewiele mógł dostrzec, ale nawet to niewiele wydawało mu się godne uwagi. Niemalże na jego oczach ponure małe mieszkanko, do którego wprowadzili się państwo Bujnowiczowie, nazwisko zdołał ustalić, podpytując dozorcę, przemieniło się w ogród pełen roślin, obrazów i światła. Ta mała to Ania, tak ją przynajmniej przedstawiła jej mama. Chyba przyjechali z jakiejś wsi. Jej ojciec jest podobno naukowcem. Wojtek nie wie jeszcze, czym się zajmuje, ale dowie się, co to za problem dla kogoś, kto ma zamiar zostać dziennikarzem. Mama Ani całymi dniami maluje obrazy. No może nie całymi dniami. Mama to mama, więc wiadomo, że gdy trzeba, to i sprząta, i gotuje, i zmywa. Ale każdego dnia przynajmniej na trochę staje przy sztalugach i maluje.
Kiedyś malowała portret swojej córki. Wojtek nie widział dokładnie obrazu, ale nawet z tej odległości rzucał się w oczy miedziany kolor na płótnie. To pewnie te jej rude włosy. Rude dziewczyny są trochę śmieszne, tak mu się przynajmniej kiedyś wydawało, lecz gdy ujrzał Anię i jej mamę, po prostu oniemiał z wrażenia. Dlatego nie mógł się powstrzymać i każdego dnia zaglądał w okna mieszkania z naprzeciwka. Zapominał wówczas, że jest połowa lutego, że niedługo kończą się ferie i że komputerowy wirus pewnie jeszcze gdzieś się czai na twardym dysku komputera. Zza kolorowych zasłon w kwiaty biło takie ciepło, jakby mieszkało tam słońce. Wojtek uśmiechał się mimowolnie, widząc, jak tata Ani, wysoki, szczupły i młodo wyglądający mężczyzna, przytula do siebie swoją córkę i żonę. Cieszyło go, że Ania nie płacze już ukradkiem w swoim pokoju, że jest coraz radośniejsza i że coraz częściej z ciekawością wygląda na podwórze. Bo Ania rzeczywiście na samym początku trochę płakała. Odrobinę po kryjomu, żeby nie martwić rodziców. Dość szybko udało im się urządzić w nowym mieszkaniu, a jednak wciąż tęskniła do Brzozowa. To tam był jej dom, nie tutaj. Miała wrażenie, że rodzice jakoś lżej znoszą zmiany. Tata od pierwszych dni był pochłonięty pracą w Polskiej Akademii Nauk. Mama wciąż coś malowała. Tylko Ania nie wiedziała, co ze sobą zrobić. Stwierdziła, że lepiej będzie nie wracać na razie do dziadków, bo nie zniesie ponownej rozłąki. Lepiej czekać tu na miejscu, aż wszystko się ułoży. Już nawet wolała iść do szkoły, nie siedzieć bezczynnie w domu. Pewnie, że nie będzie jej łatwo w nowej szkole, nikogo tu nie zna, poza tym, kto się przenosi w połowie roku. Lecz postanowiła, że będzie dzielna i że sobie poradzi. A gdy Ania coś postanowi, zawsze dotrzymuje słowa. Nie chcesz wyjść na podwórko? Zapytała ją kiedyś mama. Ania podeszła do okna, wyjrzała na zewnątrz. Brudny śmietnik, skarlałe drzewko, mokry, mokry trzepak. Oto świat, który miał jej teraz zastąpić lasy i łąki Brzozowa. Poza tym, patrząc ponuro dozorca. O, dziewczynka oburzyła się niechętnym spojrzeniem. Chłopak z naprzeciwka, który... Nie, ten wygląda nawet niesympatycznie. A może jednak nawet wygląda na sympatycznego? Na dodatek uśmiecha się do niej. Ania szybko skryła się za zasłoną. Zimno, odpowiedziała mamie i poszła do swojego pokoju.
Czasami jednak musiała wyjść, na przykład żeby wyrzucić śmieci albo do sklepu. Miała wrażenie, że mama specjalnie na siłę wymyśla różne preteksty, żeby tylko musiała wyjść z domu. Szła jednak, nie chciała się przyznać, że najchętniej nie wyściubiałaby nosa poza drzwi. Przemykała szybko przez buro-szare podwórze, uśmiechając się niepewnie do dozorcy i spuszczając oczy na widok krótkowłosej dziewczynki i dwóch chłopaków. Któregoś razu ten grubszy krzyknął za nią: „Te, wiewióra, poczekaj!” Ale nie poczekała. Umknęła do klatki, udając, że niczego nie słyszy. Od tamtej pory, ilekroć gdzieś wychodziła, włosy upychała starannie pod czapką. Miała wrażenie, że jej rude warkocze świecą jak neon. Parę razy dostrzegała chłopaka z naprzeciwka. Chodziła po podwórzu tam i z powrotem, tak jakby na kogoś czekał. Jeżeli mama prosiła ją wtedy, by skoczyła po coś do sklepu, Ania zwlekała tak długo, aż chłopak sobie poszedł. Uf, całe szczęście, że nie mieszkali w tej samej klatce. Przed otworzeniem drzwi musiałaby nasłuchiwać, czy nikt nie idzie. A Wojtek uparł się, że wreszcie pozna Anię. Trochę się wstydził, ale z drugiej strony przecież miał być dziennikarzem, prawda? Wychodził więc z domu najczęściej, jak tylko się dało. Nie, nie, Patty nie miała racji. Wojtek nie był zakochany, raczej zaciekawiony. Chciał poznać i Anię, i jej mamę, malarkę, i jej tatę, który był naukowcem. W tej trójce było coś bardzo, co bardzo Wojtka pociągało, ale co? Tego Wojtek jeszcze nie wiedział. Szybko za to zauważył, że Ania go unika. Może zorientowała się, że to na nią właśnie czeka, łażąc bez celu między czepakiem a śmietnikiem. Postanowił więc użyć podstępu. Gdy któregoś razu Ania zniknęła w bramie, wysłana przez mamę do sklepu, Wojtek jak gdyby nigdy nic, poszedł prosto do jej klatki. Tu oparty o drewnianą poręcz czekał, aż Ania wróci. I doczekał się. Cześć, powiedział, siląc się na spokój, gdy dziewczynka otworzyła drzwi. Ania zatrzymała się spłoszona. Jeszcze sekunda i spłonie rumieńcem. Mam na imię Wojtek, przedstawił się. Cześć, bąknęła Ania. Wojtek rozpaczliwie zastanawiał się, co by tu jeszcze powiedzieć, ale niestety niewiele przychodziło mu do głowy. Mieszkasz tu? Zapytał z głupia Franc. Przecież wiesz, uśmiechnęła się Ania. Wojtek pokiwał głową. No tak. A długo tu będziesz mieszkała? Zapytał po chwili. Chyba tak, roześmiała się Ania.
Stali naprzeciwko siebie w milczeniu. Muszę już iść do domu, powiedziała nagle Ania. Ja też, stwierdził Wojtek. Mimo wszystko nie ruszyli się z miejsca. To cześć, powiedział w końcu Wojtek i wyszedł z klatki. Cześć, odpowiedziała Ania. Patrzyła chwilę na drzwi, za którymi zniknął Wojtek. Tak podejść i zagadać, no, no. Zaraz jednak jej myśli zaprzątnęło co innego. Po raz pierwszy od przyjazdu z Brzozowa nazwała te dwa pokoje na pierwszym piętrze domem. Muszę już iść do domu, powtórzyła machinalnie. A potem uśmiechnęła się, pobiegła na górę i jeszcze w progu, dopiero co otworzywszy drzwi, krzyknęła głośno. Mamo, wróciłam!